Cześć, witajcie, z tej strony Mateusz. Dzisiaj pokażę wam replaya, którego nagrałem w którejś bitwy replaya, w której grałem raz z Pawłem, moim kolegą. Mm. On w grze się nazywa Rudy jeden trzy jeden, a ja sieczka zero osiem jedenaście. A więc troszeczkę przy, przewinę troszeczkę do przodu, żeby was nie zanudzać. No i pokażę tą bitwę. Hmm. A, e, przepraszam, to jest taką jakość, ale przy nagrywaniu mm, przynajmniej trzydzieści klatek na sekundę około tych stałych takich, żeby nie spadały zbytnio, nie było takich właśnie lagów jak teraz przed chwilą, mm, to, to muszę ustawić trochę niżej tą jakość. Ale tak raczej nie jest chyba tak źle. Więc postanowiłem, prawie jak zawsze jak ja robię, wjechać tutaj szybko na górkę. Znaczy po prostu albo pospotować przeciwników, albo jakoś ich objechać, więc pojawił się pierwszy tam wróg. To pomyśleliśmy, że warto byłoby go zniszczyć. Więc tutaj patrzymy. Dokładnie patrzymy. Grad pocisków poleciał w niego. To i właśnie kolega zniszczył go. Już mamy po jednym kilu oboje. Więc chyba tutaj przodowałem. Tak, przodowałem. Psem przodowuję, ale jakoś nie przodowałem. A więc tutaj przodowałem. W ciągu jakichś ośmiu sekund ładuję to swoim czołgiem. Zniszczyłem go ja. Teraz chyba Cicha pójdzie przez niego. Nie, jednak ja. A ten koleś tak mi tutaj irytował tym M dwa Light. Jakiś górny star coś takiego. Pozdrowienia dla niego, no ale <laughs> denerwo-, denerwowało mi to bardzo. Mamy tak, ja mam trzy, on ma dwa. Prawie braterstwo. Już, ale na tym nie mogło się skończyć. Tutaj za zero dostałem, na szczęście. Postanowiłem tutaj tego, no. Kurde, myślałem, że jednak będzie braterstwo, ale potem troszeczkę zwątpiłem. Gdyż... Um, gdyż, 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 gdyż... Znaczy po prostu ja sobie nabiłem te cztery kile, a Paweł jeszcze miał dwa tylko. Lecz... Yy, naprawiłem, nie wiem wiadomo czemu to. Ale dobra.
Nie wiem czemu w ogóle przez chwilę nie trafiałem go. To dziwnie wyglądało. Tutaj obrywałem od tego kolesia. Naprawiłem sobie kierowcę. Postanowiłem z Pawłem podjechać do niego i go zaatakować. Tutaj grad kul wywalony na ślepo. M dwa Light, myślałem, że wpadnie taranem w niego. On wiadomo, o właśnie dostałem tego, tego kolesia w M dwa Light. <laughs> Zapatrzyłem się. Wpadłem, nasi kapują, mamy cztery kile. Więc musiałem się pośpieszyć naprawdę. Tutaj ta osiemnastka jechała do nas do bazy, żeby ochronić artę. Wraca-, wracamy się raz z Pawłem do bazy. Mm. Tutaj mówiłem Pawłowi, żeby zbytnio nie dał się zabić temu M dwa Lightowi, bo kiedyś wcześniej, w wcześniejszej, w wcześniejszym filmiku miałem troszeczkę film-, problemów z nim, ale nie było aż tak źle. On ma pięć, ja mam cztery. Zostaje trzech przeciwników. Tutaj T osiemnaście i ostatnie kule w magazynku. Ale oczywiście Rudy go dobił. <laughs> Przeładowuję. No i on ma sześć killi w ten sposobem, a ja na razie cztery. Lecz on yy, po prostu zgarnął specjalistę, no bo miał tam czterdzieści expa więcej jeszcze takiego. Znaczy ogólnie to ja już miałem paru specjalistów ponad dziesięciu, a on jeszcze nie miał żadnej odznaki z typu specjalista. Więc chciałem mu dać ją, żeby też mógł mieć. Dlatego tutaj pojechałem. Myślałem, że będzie na kwadracie tutaj gdzieś, ale jednak spotnięty został tutaj. Moje szczęście, że nie został po prostu zabity przez tego M dwa. Czyli to osiemnastka dwa kile, M siedem P jest jeden kill. No i właśnie my tutaj zbliżamy z Pawłem po tego jednego killa, żeby mieć te ostateczne poświęcenie. Więc biegniemy z Pawłem, nawalamy do niego jak możemy. On ładował, on ładował, ja tutaj z daleka próbuję coś osiągnąć, chociaż nie, niezbyt. Chciałem w niego taranem wpaść, ale mnie uniknął. Lecz zatrzymałem go jakimś sposobem w gąskę. On chyba też ładował. Przeładowałem i go zniszczyłem. sześć killi jest takim sposobem. Ja mam sześć killi, ma Paweł. No, myślę, że wam się podobało. Dziękuję tutaj za obejrzenie. Za chwilę będzie, będą też screeny, które wrzucę. O, mm, no, dziękuję za obejrzenie.